W swoim dzienniku zapisałam sobie listę rzeczy, które chciałabym w tą jesień zrealizować. Między innymi latawiec, ułożyć coś z liści, grzyby, rykowisko, wrzosowisko, ognisko, kąpiele w jeziorze. Część z nich udało mi się już zrealizować, a nawet co nieco dla Was udokumentowałam.
Stop it, far away for away. A dance ever goes on play. Face nothing another way we way. Oh, one let me burn to my face. While flavors ever goes on play. Hot them be burnt to burst away. Oh.
Ciepło było w wodzie i na zewnątrz tym bardziej. Różni się to od grudnia i stycznia <laughs> poprzednich razy.
A od lipca?
Może trochę zimniej. No, ale teraz <laughs> lecę.
Im zajebiste, nie?
Ale złapałaś mnie trochę?
Cześć, witajcie. Dzisiaj z moim rodzeństwem i z tatą jedziemy na wrzosowiska zobaczyć, jak kwitną, mam nadzieję teraz, piękne wrzosy. Kilka miejscowości dalej, więc dosyć blisko. I zabieram Was razem z nami, ponieważ był to jeden z celów w moim jesiennym bucket list.
Robimy sok z pomarańczy. I jeszcze dodam sobie imbiru. Czarujący. No chodź. Staruszek już. Hej, zrobiłam sobie sok wyciskany z pomarańczy. Mój ulubiony. A później mam w planie zrobić latawiec i go popuszczać na wietrze. Mam takie jedno wspomnienie z latawcem. Nie pamiętam, ile to lat było temu, ile miałam ja lat. Raczej około 10, 11, może 12 lat. I był właśnie taki jesienny, bardzo wietrzny dzień. I nasz tata zabrał mnie i moją siostrę, chyba wtedy, bo brat był zbyt mały, na pole, tutaj koło domu i puszczaliśmy latawca. I to bardzo mi się zapisało w pamięci. Jakoś tak, wiecie, to są takie wspomnienia z chwili, które są takie niepozorne, nie? Że no, popuszczaliśmy latawiec i to był taki, no, takie po prostu popuszczaliśmy latawca, a mi z jakiegoś powodu się to tak mocno zapisało w pamięci. Żywię wobec tego wspomnienia takie piękne emocje, taki sentyment, beztroskę, że chciałabym znów popuszczać latawca. Od tamtej pory chyba ani razu nie dotykałam latawca, a dzisiaj zrobię go, wykonam go sama. Więc oczywiście zrobię to razem z Wami.
Dodałam teraz więcej imbiru niż poprzednio, bo poprzednio był taki tylko posmak imbiru, a ja lubię bardzo imbir, więc teraz już rzeczywiście jest takie ostre, ale bardzo dobre i odżywcze.
Przy robieniu mojego latawca popełniłam dwa błędy. Po pierwsze, nie zadbałam o symetryczność, a po drugie, powinnam była jeszcze połączyć ze sobą wykałaczkami wierzchołki tego latawca. Prawdopodobnie przez to nie chciał się wzbijać wyżej niż moja głowa, natomiast i tak była to bardzo przyjemna zabawa z wiatrem i na pewno ją powtórzę, tym razem z lepszym latawcem.